Witam Was, kochani. Szykujemy szybkiego vloga. Dziś zabieram Was ze mną, mam nadzieję, w piękne miejsce. Będę tam malować pannę młodą, jej druhny, jej znajomych, także szykuje się bardzo, bardzo pracowity dzień. Teraz na szybko się przygotuję. Zazwyczaj, kiedy jadę malować pannę młodą, nie maluję się bardzo mocno. Jest to delikatny makijaż, może z akcentem na usta albo eyeliner. Nic przesadzonego, bo tak naprawdę chodzi tutaj o dzień tej osoby, więc nie chcę przykuwać uwagi ja. Na twarz najważniejsze bardzo głębokie nawilżanie i teraz na twarz nałożę tą bazę, którą też wykorzystam właśnie dzisiaj do malowania panny młodej. Jest to Laura Mercier rozświetlająca baza, albo używam też często tej z Maca. Dziś natomiast postanowiłam użyć tej i ona ma taki złotawy odcień, złote drobinki wewnątrz. Powoduje, że twarz, yy, oprócz tego, że jest pięknie nawilżona, yy, to jest też tak yy, świetnie rozświetlona. Taki naturalny blask. I już niweluje te oznaki zmęczenia.
Ok, kochani, jestem gotowa. Makijaż gotowy, jak możecie sami zauważyć, bardzo delikatny. I co? Ruszamy? Zobaczcie, w jakim jestem pięknym miejscu, jak ślicznie ozdabiają. Szkoda, że nie zatrzymam się do wieczora, więc nie będę na pewno widziała efektów końcowych tej pracy, bo panna młoda, ślub odbędzie się gdzieś około piątej, więc myślę, że ja po piątej już będę uciekać. Także wieczorem efektu wieczorowego na pewno nie zobaczę, ale postaram się poprosić kogoś, żeby zrobił zdjęcie i mi wysłał. Może mi się uda. Zobaczcie, jak pięknie, no. Typowe włoskie wesele będzie. Teraz wyobraźcie sobie to wieczorem. Pięknie.
Quindi rimane l'ombra qua, queste cose qui. Cioè crema, ho preso un tonico della Lux naturale.
Tonico, bravissima. Tonico.
Viene tono su tono, però non gli aggiunge niente perché c'è già dentro questo tono di colore effettivamente. Quindi forse il blu invece gli dà più carattere.
L'unica cosa
Respira.
Piano, respira. And when you're needing your space to just I navigate it, I'll be there here patiently waiting to see what you find. E qua entri. 'Cause even the stars, they burn, and some even fall to earth, eccetera.
Sei bravissimo. Sì o no?
Uno, due sono qua.
Fabietto, sei qua?
Però certo, guarda.
Ah, ecco. Fabietto ogni...
Adesso bevi prima che ti metto il rossetto.
Allora, bisognerebbe Ok. Eccoci prendi quelle due cose là.
Grazie.
La busta e il vestito.
Cin cin.
È arrivata.
<laughs> Kochani, możecie sobie zobaczyć. Tutaj są napisane stoły i kto gdzie będzie siedział. Zobaczcie, w takim tropikalnym stylu bym mogła powiedzieć. Orchidee, kolory takie nietypowe bardzo. A tutaj zobaczcie, jak pięknie będzie wyglądał stół. No coś niesamowitego. Po prostu bosko. Będzie zasłonięte, żeby goście nie widzieli na początku. A później to będzie wyglądało wszystko tak, zobaczcie. Nie no. Zobaczcie.
I tak przez całą długość. Teraz wyobraźcie sobie to nocą. Gdzie coś pięknego. Tu jeszcze brakuje dużo rzeczy, widzę, że zdobią jeszcze bardzo. Bo zobaczcie u góry, jak piękne orchidee. Przepiękna location. Świetny pomysł też dla gości, by zrobili sobie zdjęcia.
La facciamo tutta a piedi nudi allora.
Va benissimo, molto meglio.
Meglio, così nessuno differenza. Nessuno differenza.
Ok, fatemi vedere. <laughs> Che meraviglia.
Guarda loro, che Mettersi l'altro.
Il vino sta facendo effetto. Il vino sta facendo. Bellissimo. C'è un uomo nudo! Mettetevi vicino a lei. Andate avanti, aprite, immagino che li dovete indossare, no? È obbligato. Vi faccio io metto anche io. Sto cercando di capire. C'è questo filo! Ah, è quello che...
Kochani, moja praca dobiegła końca. Postarałam się nagrać dla Was jak najwięcej, aczkolwiek e, nie chciałam już uczestniczyć w całej mszy, w całym, e, w całej uroczystości, bo, bo wydaje mi się, że nie byłoby to na miejscu. E, Location przepiękna, sami mogliście zobaczyć. W okolicach nie ma naprawdę nic, ale samo miejsce jest naprawdę piękne, godne uwagi. Czyli jeśli e, planujecie ślub w okolicach e, we Włoszech, w tych okolicach tutaj, no to może warto tutaj zajrzeć. E, Panna młoda była bardzo zestresowana, było bardzo dużo gości, przepięknie wszystko ozdobione. Mam nadzieję, że też Wam się podobało. Dziękuję, jeśli dotarliście do samego końca. Ja teraz zmykam do domu, bo dzieci na mnie czekają. I dziś kończy się mój dzień pracy.